Oto Nio E L siedem, samochód elektryczny, który w odróżnieniu do innych samochodów elektrycznych ma wymienną baterię. Witam się z Wami dzisiaj w Szwajcarii i jadąc tutaj zmieniałem po drodze baterię, co mogliście widzieć w osobnym filmie. A teraz chciałbym Wam bliżej pokazać ten samochód, dlatego że myślę, że szczerze mogę powiedzieć, że przez ostatnie siedem lat mojej działalności, prowadzenia tego kanału i testowania różnych samochodów, rzadko zdarzały się takie samochody do testów, które wywierały na mnie tak duże wrażenie, tak duże pozytywne wrażenie. I ten samochód ma mnóstwo rzeczy takich, których nie mają, nie ma żaden inny samochód. I właśnie o tym chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć i chciałbym Wam w szczegółach przedstawić i pokazać Nio E L siedem. Nio E L siedem, czyli samochód, który jest dosyć świeży na rynku, na rynku polskim. E, możemy go kupić za pośrednictwem, za pośrednictwem firmy ProEV. Jeżeli byście byli zainteresowani, to zapraszam. A jeszcze dodam, że marka Nio ma w tym roku, obchodzi w tym roku dziesięć lat. Wyobrażacie sobie? W dwa tysiące czternastym roku marka Nio została założona. Dzisiaj ma dziesięć lat, sprzedaje już setki tysięcy samochodów, sprzedała już setki tysięcy samochodów, jeszcze miliona nie przekroczyła. I tak prężnie się rozwija i ma już w Europie ponad trzydzieści stacji wymiany baterii. Jeszcze zanim zaczniemy, to przypominam Wam o subskrypcji kanału. Jeżeli tego nie robicie, to zasubskrybujcie. W najbliższym czasie pojawi się jeszcze jeden odcinek z Nio i później będziemy testować inny model Nio. Także do tego Was serdecznie zapraszam i zapraszam do oglądania.
Caroline, I think about you all the time, like you're a friend of mine. Screen lights up when you come online. You ain't looking for a savior. Yeah, you know what you feel. Oh, show me all you could be.
Wiecie, co mi się podoba w Nio? Podoba mi się to, że konfigurator jest banalnie prosty i przypomina on bardzo konfigurator Tesli, czyli żeby skonfigurować samochód, wybieramy bardzo małą ilość opcji. I te samochody w podstawie mają naprawdę bardzo dużo, jak na przykład te kamery. Za chwilę do nich przejdziemy, ale to się może rzucać tutaj teraz, że ma tutaj pełno kamer samochód dookoła. Ale wróćmy jednak jeszcze do tej konfiguracji. W konfiguracji mamy do wyboru dwie baterie, siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin i sto kilowatogodzin. Niedługo nadejdą jeszcze większe pojemności, ale na ten moment te dwie są dostępne. I teraz tak, możemy wybrać sobie pojemność baterii i możemy też wybrać model, w którym chcemy tą baterię użytkować. Czyli możemy albo kupić tą baterię, wtedy samochód jest droższy i mamy ją na własność, albo druga opcja to leasingujemy baterię, czyli płacimy tak jakby za sam samochód bez baterii, leasingujemy i mamy wtedy baterię od firmy Nio. Jeżeli byśmy zdecydowali się na model subskrypcyjny baterii, to za baterię o pojemności siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin w Polsce płacimy osiemset złotych miesięcznie, a za tą większą baterię taką jak tutaj, bo tutaj mamy setkę, to płacimy tysiąc czterysta złotych miesięcznie. I teraz widzicie, To jest tak, że jeżeli kupicie sam samochód, który będzie kosztował na przykład czterysta tysięcy złotych, a z baterią czterysta pięćdziesiąt tysięcy, zapraszam na stronę moje nio kropka p l, w opisie macie link i tam macie dokładne ceny. Przykładowo, no to, yy, jakby rata leasingowa przykładowo za samochód będzie niższa, ale do tego dojdzie Wam jeszcze rata miesięczna za subskrypcję, za jakby wynajem baterii. Więc tutaj trzeba się zastanowić, ja sam dzisiaj jakbym miał kupić Nio, nie, miałbym problem z tym, czy wziąć baterię w subskrypcji, czy baterię kupić po prostu na własność. Ja osobiście nie lubię kredytów, nie lubię czegoś brania i płacenia za to później, wolę zapłacić za to od razu. Wyjątkiem dla mnie są właśnie leasingi na samochody czy kredyty hipoteczne na dom, ale, e, w przypadku takiej baterii to jednak wolałbym chyba mieć ją na własność, e, niż płacić co miesiąc, no bo, e, będziemy jeździć autem pięć siedem lat i nie wyobrażam sobie, żeby przez pięć siedem lat na przykład, może trzy cztery lata, w zależności kto jak długo jeździ samochodem, żeby przez tyle czasu płacić za baterię. Jednak mamy wtedy jeden problem z głowy, bo nigdy nie stresujemy się tym, co się z tą baterią stanie. Czyli jeżeli ona nam zdegraduje, na przykład po e, trzech latach będzie miała osiemdziesiąt procent pojemności, no to jakby to nie jest nasze zmartwienie, tylko to jest zmartwienie firmy Nio. Jeżeli ona się zepsuje, to też nie jest nasze zmartwienie. Za każdym razem, kiedy zmieniamy stację na baterii swap station, czyli to jest właśnie taka stacja wymiany baterii, no to wtedy bierzemy inną baterię, możemy trafić na jakąś nowszą, na jakąś gorszą, starszą. Jakby tutaj to jest pewien sposób zdjęcie tego ciężaru, e, tego co się stanie z tą baterią z użytkownika i przeniesienie tego na, na producenta samochodu. Za chwilę przejdziemy sobie jeszcze do baterii i do modelu subskrypcyjnego. Powiem Wam, ile kosztuje taka wymiana baterii, ale teraz skupmy się na wyglądzie tego samochodu, który, nie oszukujmy się, jest nowy, jest świeży, jest oryginalny i mi się osobiście bardzo podoba. Wizualnie samochód mi się bardzo podoba. Jedyne, do czego mógłbym się tutaj doczepić, no to są te kamery i lidary z przodu, których, yy, które po prostu tak trochę brzydko odstają. Na przykład Nio E S, E S E L osiem, kiedyś E S osiem, dzisiaj E L osiem, czyli taki większy model. Nie ma tych kamer, one są schowane, tak jak widzicie teraz na zdjęciu. Dlaczego już nie jest E S, a jest E L? Kilka lat temu Audi pozwało Nio i zakazało im e, używania nazewnictwa E S osiem, E S siedem i tak dalej, dlatego że to zbyt mocno przypominało, nawiązywało do modeli Audi. I Audi, ja pamiętam nawet kiedyś w E V News o tym mówiłem parę lat temu, e, Audi faktycznie ten proces wygrało i w Europie nie może używać nazewnictwa E S, tylko E L. Dlatego ten samochód już nie jest E S na przykład siedem, tylko jest E L siedem. I to może być skomplikowane, ale bo na przykład na rynku chińskim i norweskim chyba jest jeszcze inaczej. Jak, na, jak ja recenzowałem Nio E S osiem, no to było jeszcze E S osiem, teraz w Europie to jest E L osiem, to jest skomplikowane, ale e, możecie wejść sobie na stronę Nio i tam wszystko zobaczycie. Po stronie pasażera mamy port ładowania. Port ładowania, który możemy sobie otworzyć właśnie takim kliknięciem. Klapka w bardzo fajny sposób nam się otwiera i mamy tutaj e, złącze C C S. Oczywiście mamy tutaj przycisk do zakończenia ładowania i ten przycisk działa. Nawet jak ładujemy się prądem stałym na szybkiej ładowarce, możemy przytrzymać ten przycisk i ładowarka kończy e, swoją pracę, ładowanie się przerywa. Moc ładowania w tym samochodzie, no to to jest jeden z większych minusów, sto dwadzieścia kilowatów realnie w tej baterii większej, e, sto kilowatogodzin, a jeżeli mamy tą mniejszą bateri-, baterię, to paradoksalnie moc ładowania jest wyższa i wtedy jakieś sto czterdzieści kilowatów możemy wyciągnąć, bo po prostu ta bateria ma inny typ. I to jest duży minus na trasie, co widzieliście w moim filmie, ale da się z tym żyć, bo można wymienić baterię. Z kolei jeżeli chodzi o ładowarkę pokładową, to mamy tutaj ładowarkę standardowo jedenastokilowatową, czyli ładowanie samochodu, e, od zera do pełna na takim, takiej ładowarce prądem, e, przemiennym będzie trwało około osiem godzin, bo trzeba tutaj dodać, że bateria ma pojemność sto kilowatogodzin, ale dziesięć procent, dziesięć kilowatogodzin jest zablokowane, więc ta użytkowa, e, dostępna dla nas, dla użytkownika, e, wartość to jest dziewięćdziesiąt kilowatogodzin. Poza tym mamy z boku też mnóstwo kamer. Poza tym, tymi kamerami tutaj z przodu mamy kamery w lusterkach, mamy kamery tutaj w nadkolu, e, mamy kamerę jeszcze gdzieś, nie, to są wszystkie kamery. Mamy do tego wysuwane klamki i te klamki nie do końca dobrze się sprawują. Jak podchodzę z kluczykiem, to auto bardzo często wysuwa klamki i, e, można je łatwo sobie po prostu, zobaczcie, pociągnąć, podchodzimy. To jest podobne rozwiązanie jak w Kia E V sześć przykładowo. Z kolei jak, e, czasami wychodziłem sobie na stacji ładowania, to te klamki po chwili się blokowały. No i wtedy musiałem klikać w ten sposób i można powiedzieć, że to jest podobne do Tesli Model trzy, ale tak nie jest, dlatego że to jest o wiele większy kawał plastiku i tutaj to jest o wiele trudniejsze, o wiele mo-, większej si-, siły trzeba tutaj użyć, żeby to wcisnąć i tu pociągnąć. I dopiero wtedy możemy sobie auto otworzyć. Więc, y, tutaj taka mała wada użytkowa po przejechaniu prawie dwóch tysięcy kilometrów, że czasami mnie to irytowało, że no to było dosyć ciężkie do zrobienia. Ale poza tym, e, rozwiązanie fajne, no bo aer-, aerodynamiczne. Tak jak mówiłem, samochód ma bardzo prosty konfigurator. I tutaj w przypadku tego samochodu mamy akurat dwudziestojednocalowe felgi, które według mnie idealnie pasują do tego rozmiaru samochodu. Na to mamy nałożone opony zimowe Hankooka, co będzie też ważne w kontekście zużycia energii. E, I tutaj mamy czerwone zaciski. Samochód ma sześćset pięćdziesiąt trzy konie mechaniczne, osiemset pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, przyspiesza w trzy przecinek dziewięć sekundy do setki i dodatkowo rozpędza się do dwustu kilometrów na godzinę. I te parametry, jak na ten segment samochodu, naprawdę robią wrażenie. Ja szczerze mówiąc, jak wsiadłem do tego samochodu, jak go odebrałem, to nie wiedziałem, że ma takie przyspieszenie. I po prostu włączyłem sobie jakoś przez przypadek gdzieś na autostradzie, e, jadąc z Warszawy, włączyłem sobie tryb sportowy i wcisnąłem gaz. I naprawdę mnie zatkało. Naprawdę mnie zatkało, bo to auto ma przepotężną moc. Jeżeli chodzi o przyspieszenie, no to tutaj naprawdę ciężko jest znaleźć konkurenta. Ja osobiście uważam, że takie przyspieszenie nie do końca ma sens. Fajnie pokazać siłę, pokazać moc, pokazać technologię, ale nie oszukujmy się, na co dzień tego nie wykorzystujemy. Przejdźmy sobie do tyłu. Na górze mamy kolejną kamerę. To według mnie to jest trochę taki zabieg, że tutaj też chyba jeszcze mamy kamerę gdzieś, nie, to jest spryskiwacz, tu mamy jeszcze jedną kamerę. To jest taki dla mnie trochę zabieg, że jakby ciężko było, mam wrażenie, wkomponować tę kamerę gdzieś w auto. Na przykład zobaczcie, Tesla, Ma kamery tak schowane, że tego nie widać i bardzo często jak pokazuję klientom, jak robię jazdy testowe, czy, czy wydaję samochód w wypożyczalni, to pokazuję, że tu jest kamera. Oni, o, nie widziałem. Nie? I tutaj tam z boku gdzieś ukryta ładnie, w szybie na górze, a tutaj te kamery są tak perfidnie, tak walnięte po prostu na środek, więc tego trochę nie rozumiem. Ale jeżeli chodzi o kamery, to mam notatkę, bo to jest dosyć skomplikowane. Mamy siedem kamer wysokiej rozdzielczości H D, mamy cztery kamery z słab-, słabszej rozdzielczości, mamy jeden lidar, to właśnie z przodu to największa, cztery radary i dwanaście czujników ultradźwiękowych dookoła samochodu, więc tych systemów jest tutaj naprawdę bardzo dużo, ale to powoduje, że na systemie autopilota, czy pilota, bo w Nio to się nazywa pilot, auto radzi sobie naprawdę bardzo dobrze i trzyma się sztywno, skanuje sobie otoczenie, więc nawet jak zaj-, zajdzie słońce, jak są trudne warunki pogodowe, to też bardzo dobrze sobie daje radę. Chociaż jak mocniej padał deszcz, jak jechałem, e, przez Niemcy, no to wtedy on się całkowicie wyłączał, nawet aktywnego tempomatu nie mogłem włączyć, ale w pozostałych warunkach naprawdę ten pilot sobie dawał bez problemu radę. Tutaj z tyłu mamy bardzo fajne wcięcie, zobaczyłem to wczoraj będąc na myjni, że tu mamy takie płynne i ten sa-, cały samochód jest taki, takie te kształty są takie okrągłe, nie ma tutaj takiej, takiego ostrego zarysu, nie ma tutaj takich ostrych krawędzi, tylko wszystko jest takie delikatne. To, to auto jest takie nawet Nomi, ten, czy ten system, który działa w środku, to jest wszystko takie spokojne, takie, takie po prostu przyjazne i ten samochód nawet wizualnie jest przyjazny po prostu. Bagażnik myślę, że można zaliczyć do pewnego minusa tego samochodu, dlatego że bagażnik z tyłu jest dosyć mały jak na tak duży samochód w porównaniu chociażby do konkurencji. Z przodu bagażnika nie ma, to wam za chwilę pokażę, ale tutaj zobaczcie, mamy taką półeczkę. To jest bardzo fajne rozwiązanie, bo ta półeczka ma możliwość też, żeby właśnie ją w ten sposób zablokować i wtedy sobie można na luzie tutaj te rzeczy pochować. Albo możemy ją całkowicie sobie schować w dolne, jakby w dolną część i wtedy mamy, e, taki większy, głębszy po prostu bagażnik. Pod spodem ja, ja to wykorzystuję tak, że właśnie mam taki dwupiętrowy bagażnik, pod spodem mam jakieś butelki, jakieś takie rzeczy, żeby po prostu tutaj nie latały. I, e, i tyle. I tutaj na górze sobie wkładam takie większe rzeczy. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze pod spodem zestaw naprawczy, więc w tej przestrzeni tutaj naprawdę dużo nie ma. Na plus są te siateczki tutaj, które mamy po prawej stronie. Mamy tutaj gniazdko dwunastowoltowe, więc możemy sobie jakąś przetwornicę czy lodówkę turystyczną włożyć. No i mamy tutaj taką roletkę, która po prostu nam to wszystko zasłania. Fotele też składają się prawie na płasko, więc nawet jakby ktoś chciał tutaj spać, rozłożyć sobie materac, to raczej nie będzie problemu, bo ten kąt nie jest duży i myślę, że będzie tutaj całkiem wygodnie. Maskę otwiera się standardowo tutaj po lewej stronie z przodu i pod maską możecie zobaczyć nic, w sensie nie ma bagażnika, wszystko jest zabudowane. I to jest jeden z minusów tego samochodu.
So you need a little break, huh, boy?
Say you need a little space, yeah, but I.
Dobra, przejdźmy sobie teraz do tylnego rzędu siedzeń. Fotel z przodu pasażera, zarówno jak i kierowcy, jest ustawiony pode mnie. Tutaj mam jeszcze jedną pięść odległości od fotela pasażera przede mną i jeszcze nad głową mam mnóstwo miejsca, więc tutaj się bez problemu mieszczę. I co fajne w tym samochodzie, to też mamy tutaj dociąganie drzwi. Wystarczy lekko przymknąć i samochód sam dociąga drzwi. Jakość wykończenia tego samochodu w środku jest naprawdę powalająca. Bardzo często chińskie samochody uchodzą jako samochody słabej jakości. Możemy porównywać europejskie samochody do chińskich, takich jak Seres, jak Xpeng, które nie do końca są dobrze wykończone. Ale mamy przykład chociażby z chińskiej Tesli, że Chińczycy potrafią zrobić dobre samochody. To wszystko zależy, ile się zapłaci i z jakich materiałów się te samochody zrobi. I tutaj ta jakość i te materiały są naprawdę bardzo dobre. Ta skóra ekologiczna, plastiki nawet tutaj, to jest taki bardzo przyjemny plastik, bardzo przyjemny w dotyku. Tutaj to wykończenie, głośniki, drewienko, które tutaj też mamy. Mamy też przyciemniane szyby, od razu możecie zobaczyć. Mamy też akustyczne szyby. Mamy akustyczne szyby tak naprawdę prawie wszędzie. Mamy w drugim rzędzie, w pierwszym rzędzie i szyba czołowa. Więc tutaj też jest bardzo cicho i jakość spasowania jest naprawdę dobra. Tutaj z tyłu, na środkowym miejscu mamy jeszcze podłokietnik. I ten podłokietnik też jest dosyć ciekawy, bo zobaczcie, teraz mamy zwykły fotel, nie, wy-, nie wygląda, żeby tutaj coś w tym zagłówku było, ale jak to rozłożymy, to z tego zagłówka robi nam się taka podstawka, możemy sobie tutaj na przykład telefon położyć i jeszcze tutaj mamy uchwyt na napoje, więc wtedy ten zagłówek działa jako podstawka na napoje. Tutaj mamy jeszcze dodatkowy schowek z wejściem U S B typu C, więc mamy jedno U S B C tu, mamy drugie U S B C tu i z przodu jeszcze kilka gniazdek, więc tutaj jest naprawdę wygodnie. Jak sobie tak to tutaj rozłożymy, to jest naprawdę wygodnie i komfortowo. A jeszcze lepsze jest to, że fotele z tyłu są elektry-, elektrycznie sterowane. Można sobie oparcie bardziej położyć lub wyprostować i co jest rzadko spotykane, odcinek lędźwiowy z tyłu też możemy sobie tutaj regulować. I właśnie o tej jakości tutaj mówię, bo tutaj czuć się jak w samochodzie premium. Nawet mamy tutaj wieszaczki. W każdym miejscu, w każdym, każdy pasażer tak jakby ma swój mikrofon. I jeżeli będziemy chcieli skorzystać z asystenta Nomi, którą za chwilę Wam przedstawię, to tak jakby samochód wykrywa, który pasażer prosi o daną rzecz. Na przykład powiem: Hey Nomi, turn on heating seat. I jest. Tylne, tylne prawe siedzenie. I to jest właśnie fajne, że tutaj mamy te głośniczki i to jest ta technologia tutaj, za którą też się płaci. I to nie mało się płaci. Na tylnym wyświetlaczu możemy sterować ogrzewaniem foteli, możemy sterować, yy, temperaturą, muzyką, no i złożyć sobie na przykład, yy, fotel pasażera z przodu. Widzicie?
Żeby po prostu było nam wygodniej. Teraz złożyłem fotel pasażera i on, zobaczcie, całkowicie nam się teraz tutaj maksymalnie przesuwa do przodu, żeby mieć jak najwięcej miejsca. I to też jest właśnie taki fajny feature. Teraz to naprawdę tutaj jest sporo miejsca. Tutaj mam teraz, no nie wiem ile, to jest z pół metra odległości do fotela pasażera, więc naprawdę to są takie małe smaczki, które sprawiają, że ten samochód użytkowo jest naprawdę bardzo dobry. I oczywiście można powiedzieć, że dużo rozwiązań w tym samochodzie jest na przykład skopiowanych od Tesli, od, od innych firm, innych marek, ale właśnie to jest fajne, że bierze się to, co najlepsze, bo na tym jakby chyba świat polega, że bierze się to, co najlepsze, dokłada się coś swojego i się tworzy coś na przykład jeszcze lepszego. I tutaj dużo nawiązania widzę na przykład do Tesli, dużo pomysłów widzę, e, które, które są w Teslach, które są w innych elektrykach, ale do tego wszystkiego Nio dołożyło coś jeszcze i dzięki temu ten samochód, jeżeli miałbym zrobić taki ranking najbardziej zaskakujących samochodów, to Nio myślę, że byłoby na podium, bo tutaj jest dużo takich zaskakujących rzeczy. Najwie-, najbardziej, największym zaskoczeniem dla mnie jest asystent Nomi. No i oczywiście wymiana baterii. Oto przedni fotel. Teraz to jest najwygodniejsze miejsce w samochodzie, dlatego że mamy tutaj taki podnóżek, mamy tutaj taki drugi podnóżek i możemy fotel sobie całkowicie rozłożyć, więc tutaj w trakcie dużej, długiej podróży naprawdę było nam bardzo wygodnie, bo fotel niemalże rozkłada się na płasko. Jak sobie ten podnóżek odpowiednio wyregulujemy, żeby był na tej samej wysokości co, co ten drugi, to zobaczcie, jak mocno nam się fotel teraz rozkłada. Jak wejdziemy do samochodu, to nie trzeba nic zrobić. Wystarczy wcisnąć hamulec i auto się od razu uruchamia. Więc to jest też duży plus, że nie ma żadnych przycisków i tu mamy w bardzo fajny sposób ulokowaną, schowaną dźwignię zmiany kierunku jazdy. Mamy tutaj drive, mamy reverse i tutaj od boku mamy taki przycisk park. I jest wszystko, co potrzeba, żadnego B, żadnego N, po co to komu, po prostu mamy drive. I muszę powiedzieć, że to jest bardzo ergonomiczne, jest w bardzo dobrym miejscu, bo to jest zawsze pod ręką. Zawsze tutaj możemy sobie zmienić bieg. I kierownica też jest bardzo wygodna, bo jest taka gruba i jest taka masywna. I tutaj jest fajnie wyprofilowana, więc też bardzo przyjemnie się takim samochodem jedzie. To, co Wam mówiłem, że Nio wzięło to, co najlepsze od innych producentów, dołożyło coś swojego, to między innymi chodziło mi o to, że Nio wzięło na przykład ekran duży, który zapoczątkowała, można powiedzieć, Tesla i dołożyła do tego coś, na co narzeka co drugi użytkownik Tesli, czyli brak wyświetlacza za kierownicą. I zobaczcie, ten wyświetlacz za kierownicą wygląda jak taki opcjonalny wyświetlacz do Tesli Model trzy, który można sobie kupić na AliExpress i działa świetnie. Mamy wszystko, co potrzeba. Mamy e, wskaźnik poziomu naładowania, kilometrowy, procentowy. Oprócz tego, bo ten kilometrowy to jest e, według W L T P, więc on zawsze przekłamuje. E, W L T P to mamy tutaj ponad pięćset kilometrów.
I właśnie to jest pokazane na podstawie naszej ostatniej jazdy, naszych ostatnich kilometrów, więc temu można ufać. I zobaczcie, jeżdżąc po Szwajcarii mam dziewiętnaście i pół kilowatogodziny zużycia na sto i zasięg sto siedemdziesiąt pięć kilometrów przy pięćdziesięciu procentach naładowania, więc zasięg tutaj naprawdę jest bardzo spory, jeżeli jedziemy sobie wolno. A wolno w Szwajcarii oznacza osiemdziesiąt kilometrów na godzinę na drogach takich, powiedzmy, krajowych, gdzie naj-, najczęściej teraz jeżdżę takimi i to właśnie przy takich prędkościach jest ten zasięg pokazany. Włączymy sobie teraz tryb przyspieszenia, ten najszybszy. Ten tryb włączamy sobie jednym z tych trzech prawdziwych, takich rzeczywistych przycisków. Włączamy Sport Plus. Jak włączamy przyspieszanie, to mamy też tutaj informację, jak, jakie mamy przyspieszenie. I mamy tak, tutaj mamy jakiś taki indywidualny tryb, mamy komfort, balans performance'u i komfortu, mamy eco, to zwiększa nam zasięg, mamy też sport pięć dziewięć do setki i Sport Plus trzy dziewięć do setki. I to jest, zobaczcie, co Nomi zrobiła. I to jest też nawiązanie do Tesli. Tesla miała kiedyś właśnie taki motyw przy, przy, przy przyspieszaniu, że jakby tak rzeczywistość się załamuje, tutaj jest podobnie. I teraz jak włączymy sobie ten tryb, to będziemy mieli trzy dziewięć do setki. Od razu czuć, że auto jest zrywne. W ogóle testowanie przyspieszenia w Szwajcarii to jest raczej samobójstwo, ale pokażę wam to. Wow! Dobra, nie będę szalał. Wszystko poleciało, cały bagażnik poleciał do tyłu, butelki, naprawdę jest tutaj moc niesamowita, mamy pięćdziesiąt procent baterii. I tutaj na autostradzie naprawdę można sobie poszaleć tym samochodem. Jak raz nawet testowałem, jadąc sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, to przy stu sześćdziesięciu kilometrach na godzinę samochód cały czas miał moc, cały czas czuć było takie wbicie w fotel, to jest naprawdę niesamowite. Port ładowania jest umiejscowiony w takim dosyć niefajnym miejscu, bo jest z przodu po prawej stronie, więc tutaj też z mojego doświadczenia z tych dwóch tysięcy kilometrów, no i bywa z tym problem, bywa z tym problem przy podłączaniu się do różnych stacji ładowania. Ja bym osobiście wolał, żeby ten port ładowania był z przodu albo z tyłu, bo z po boku samochodu zazwyczaj to generuje jakieś problemy. Pokażę Wam jeszcze kamery. Jak wrzucimy sobie wsteczny, to zobaczcie, mamy tutaj podgląd na wszystko. Po lewej stronie możemy sobie wybrać, które kamery chcemy oglądać, ale jakość tutaj jest naprawdę bardzo dobra. Możemy sobie też e, wybrać, tutaj mamy pokazane, która to jest kamera. Fajne jest też to, że jak jedziemy, to tutaj auto nam pokazuje, czy mamy bieg do przodu, czy do tyłu i od razu nam się tutaj kamera zmienia. E, I możemy sobie też tutaj wybrać poszczególne kamery, żeby zobaczyć sobie dokładnie, co się dzieje.
Albo zrobić sobie trzy D i wtedy możemy sobie palcem w ten oto sposób przesuwać i zobaczyć też, co się dzieje dookoła. To jest naprawdę bardzo fajne. Działa to bardzo płynnie, ekran jest bardzo responsywny i to uważam też za jedną z większych zalet tego samochodu. Tutaj nie mamy systemu Android Auto, tylko tutaj jest jakiś autorski system Nio i on działa tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze i działa bardzo responsywnie, dobrze planuje. Zobaczcie, aha, bo jesteśmy tu, teraz tu. Wszystko działa naprawdę tutaj bardzo szybko. Możemy sobie wszystko tutaj zmieniać, a tutaj jeszcze jak od lewej strony wysuniemy palec, tak przesuniemy palcem, to mamy taki szybki dostęp do szybkich ustawień. W tym momencie, gdy kupicie sobie takie Nio i będziecie chcieli wymieniać baterię, to pierwsze dwie wymiany w miesiącu są bezpłatne. I to można by też porównać do Tesli, która, e, przykładowo miała kiedyś darmowe dożywotnie ładowanie. I to jest fajne, bo teraz jak jechałem tutaj do Szwajcarii, no to poza ładowaniem, które musiałem odbyć do pierwszej stacji wymiany Nio, no to jakby to, ta wymiana była darmowa. I jak już przekroczymy te dwie wymiany w ciągu miesiąca, to od trzeciej wymiany i każ-, za każdą kolejną w danym miesiącu płacimy dziesięć euro za usługę wymiany baterii i czterdzieści dwa eurocenty za energię, którą pobierzemy. Czyli system sobie wylicza różnicę, na jakim stanie samochód, y, oddaliśmy, w sensie baterię oddaliśmy i jaki stan baterii pobieramy, a te baterie zazwyczaj mają dziewięćdziesiąt procent naładowania. E, no i wtedy płacimy czterdzieści dwa eurocenty. Moja wymiana baterii, e, jak sobie przeliczyłem, to był koszt trzydzieści siedem euro, czterdzieści siedem euro, e, za oddanie baterii, która miała trzy procent i za zabranie baterii, która miała dziewięćdziesiąt procent baterii. Więc to nie jest jakoś super tanie, ale biorąc pod uwagę tak duży, tak dużą baterię, no to dwieście złotych za pełne ładowanie to dzisiaj to już nie jest taka stawka, powiedzmy, z kosmosu. Kiedyś jeszcze tak, ale dzisiaj w Niemczech za dwieście złotych naładować auto, które ma baterię sto kilowatogodzin, no to jest całkiem, całkiem jeszcze, powiedzmy, do, do przełknięcia taka cena. Ładowanie sto dwadzieścia kilowatów to jest tutaj największym chyba minusem, bo jeżeli w Polsce w tym momencie nie mamy stacji wymiany baterii, w Berlinie stacja wymiany baterii czeka już podobno kilka miesięcy czy kilkanaście miesięcy na oddanie do użytku, no to w tym momencie jakby koncepcja wymiany baterii w Polsce nie ma w ogóle sensu, bo nie wiadomo nawet, kiedy Nio wejdzie do Polski, e, więc tutaj, e, musimy bazować tylko na tym ładowaniu prądem stałym. I tutaj dla wielu to może być uciążliwe, bo czas ładowania realnie wydłuża się do około czterdziestu minut, czyli każdy postój co dwieście pięćdziesiąt trzysta kilometrów będzie tutaj trwał około trzydzieści czterdzieści minut, więc trzeba się na to przygotować. Niemniej jednak samochód nadrabia wieloma rzeczami. Nadrabia przede wszystkim tą, tym komfortem, bo możemy zrobić sobie coś takiego. Hey Nomi, turn on massage.
I mamy masaż. Nomi potrafi naprawdę wiele rzeczy. Możemy powiedzieć na przykład włącz światło, to on wykryje, który pasażer o to prosi i włączy w danym miejscu to światło. Możemy oświetlenie ambient, ambientowe zmieniać. Jest tutaj naprawdę szereg takich komunikatów, które działają bardzo dobrze. Te komendy można naprawdę tutaj mocno rozbudowywać i Nomi łapie, o co chodzi. Na przykład mogę powiedzieć, że Nomi, żeby włączyła mi masaż fotela, ale żeby pasażerowi włączyła podgrzewanie foteli, a z tyłu na przykład, żeby włączyła delikatnie podgrzewanie foteli. To tutaj naprawdę bardzo dobrze działa i pod, jestem pod dużym wrażeniem, bo jak byłem w Norwegii i testowałem Nio dwa lata temu, rok czy dwa lata temu, to Nomi, pamiętam, że te komendy jeszcze łapała trochę inaczej i teraz po prostu e, czuć, że e, Nio popracowało nad Nomi i ona po prostu cały czas się uczy. Moje zużycie energii, tak jak mówiłem, jadąc ostatnio maksymalnie do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, bo takie są te ograniczenia, to jest dziewiętnaście i trzy dziesiąte kilowatogodziny. Jeżeli weźmiemy pod uwagę zużycie energii w Niemczech na autostradzie, gdzie jechałem szybko, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, no to wtedy miałem ponad trzydzieści kilowatogodzin. Ale zdumiewające jest to, że tutaj jeżdżąc w Szwajcarii przepisowo, a inaczej się nie da, mandaty są naprawdę bardzo wysokie, jestem w stanie tym samochodem przejechać około czterysta kilometrów realnie. Fajne jest też to w baterii, że możemy sobie włączyć podgrzewanie. Mogę kliknąć tu, warm up, i teraz bateria jest podgrzewana, żeby osiągnąć wysoką moc ładowania. To podgrzewanie baterii też do końca nie ma sensu, bo to nie jest moc ładowania rzędu dwieście do dwieście pięćdziesiąt kilowatów, żeby ta bateria musiała się jakoś bardzo przygotowywać, tylko do stu dwudziestu kilowatów to raczej łatwo takiej baterii dojść, więc yy, jest to przydatne szczególnie w tych dużych mrozach, kiedy wyjeżdżamy z domu i chcemy za chwilę się ładować. Ale tak na trasie to wystarczy chwilę pojechać autostradą e, z prędkością autostradową i samochód już rozgrzewa baterię, więc ten przycisk e, może bardziej się sprawdzić na przykład w wersji z mniejszą baterią, gdzie ta moc ładowania jest wyższa, albo w przyszłości, kiedy te moce ładowania może po prostu się poprawią. Nio posiada gwarancję. Standardowo, tak jak większość producentów, jest to sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów na baterie i silniki lub osiem lat, a druga gwarancja to jest pięć lat lub osiemdziesiąt tysięcy kilometrów na wszystko. No i ta gwarancja jest trochę bardziej rozszerzona, na przykład niż w Tesli, bo w Tesli mamy cztery lata lub osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, tu mamy o jeden rok więcej. Celowo? Nie wiem, ale to dobrze, bo jak ktoś nie robi dużo kilometrów, to tą gwarancję pięcioletnią myślę, że bez problemu może sobie wykorzystać i to jest naprawdę całkiem sporo. pięć lat i mieć gwarancję na wszystko to jest super sprawa. Pokażę Wam teraz, bo jesteśmy akurat w mieście, jak działa radar i lidar, czyli jak on tutaj to wszystko nam pięknie pokazuje na wyświetlaczu. Pokazuje to bardzo dobrze. Bardzo dobrze pokazuje wszystkie samochody zaparkowane, ludzi, motocyklistów. Zobaczcie, jak teraz sobie jadę, jedzie przede mną jakiś ciągnik czy śmieciarka, jadą inne samochody, to wszystko tutaj działa naprawdę bardzo dobrze. Kolejna ciekawostka, ten schowek tutaj, możemy sobie, ten schowek jest tutaj otwierany w ten oto sposób, z jednej strony lub z drugiej strony. I ten schowek możemy sobie zablokować i jak wpiszemy tutaj PIN, To on już się teraz blokuje i ani z jednej, ani z drugiej strony nie jesteśmy w stanie go odblokować. Muszę wam się do czegoś przyznać. Od jakiegoś czasu szukam jakiejś alternatywy, jakiegoś samochodu, który, do którego mógłbym się przesiąść i żeby to nie była Tesla, bo często to powtarzam, że Tesla przede mną nie ma już żadnych tajemnic i po prostu chciałbym spróbować czegoś nowego. I jak tak sobie testuję te samochody, to chyba Nio jest w tym momencie u mnie na pierwszym miejscu. E, zaraz po tym Kia E V dziewięć, która też mi się bardzo podoba. I dzisiaj miałbym duży dylemat, czy na przykład wybrać Nio czy Kia. Kia jest bardziej taka, jest innowacyjna, jest nowoczesna. Jeżeli chodzi na przykład o działanie systemu, to Nio tutaj bije na głowę. Jest tutaj po prostu bardziej intuicyjnie. Jest tutaj dużo fajnych rzeczy, jak na przykład to, że samochód jest też, wykorzystuje kamerę jako wideorejestrator, czyli jest już powiedzmy ten level wyżej. I cały czas się zastanawiam, jaki samochód by tutaj wybrać jako kolejny. I szukam czegoś oryginalnego. I przyznam szczerze na koniec tego filmu, że ten samochód zrobił na mnie ogromne wrażenie. Ja jeszcze zrobię jeden film, pokażę wam jeszcze więcej e, takich smaczków i jeszcze drogę powrotną zobaczycie, jeszcze jedną wymianę baterii. Ale na ten moment dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba ten samochód, bo, bo naprawdę on robi duże wrażenie. Zrobić w dziesięć lat coś takiego to jest dla mnie przykład, że się da. I dowód na to, że tradycyjni producenci będą mieli naprawdę duży problem, bo jeżeli w dziesięć lat Chińczycy byli w stanie stworzyć coś takiego, to strach pomyśleć, co będzie za pięćdziesiąt lat, a ile rynek, na ile na rynek europejski chińskich marek teraz wchodzi, no to sami pewnie dobrze wiecie, jest tego multum i ceny są naprawdę bardzo dobre, zasięgi, jakość, jak widać, tak jak chcą zrobić dobry samochód, to są w stanie zrobić dobry, dobry samochód. Więc z ciekawością będę przyglądał się temu, co się dzieje na rynku i trzymam kciuki, bo naprawdę Nio to jest fajny samochód. Do zobaczenia, cześć!